Tak, zaczynamy kolejny nasz odcinek rozmów na temat różnego rodzaju muzyki, bo rzeczywiście prezentujemy podczas naszych spotkań i wspólnych rozmów płyty.
Mhm. Mhm.
Prezentujemy różne longplaye, winyle, które uważamy miały wpływ na nasz gust muzyczny i jakoś nas ukształtowały.
Mhm.
Ale przecież też rozmawiamy w ogóle o muzyce i mówimy, że każdego rodzaju muzyka jest dobra,
Tak. Mhm.
aby była dobra, bo można źle grać rocka i można źle grać muzykę poważną i można być kiepskim jazzmenem, ale można w tych wszystkich stylach pokazać jakość i o tym właśnie mówimy, żeby słuchać, słuchać, uczyć się słuchać, żeby być cierpliwym w słuchaniu i żeby pozwolić, żeby muzyka w jakiś sposób też rozszerzała nasze pojmowanie, przyjmowanie tego wszystkiego, co nas otacza.
Mhm. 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 Ja w tym kontekście powiedziałbym, że dużo cięższą muzyką jest pop, dlatego że trudniej w takiej ilości muzyki popularnej znaleźć coś ciekawego, ponieważ dzisiaj każdy może sobie nagrać płytę, natomiast w czasach powiedzmy czy baroku, czy renesansu, gdzie tylko ludzie wykształceni mogli nagrywać muzykę, tam dużo ciężej jest o coś niewartościowego. Mam takie wrażenie, ale no, tutaj jakby myślę, że mogą być różne spojrzenia.
Zgoda, ja absolutnie się zgadzam, natomiast chcę zauważyć coś takiego i jakby zwrócić na to uwagę. Naprawdę są osoby grające, czy zespoły grające muzykę pop, bardzo popularną,
Tak, tak, mainstreamową.
którzy są naprawdę genialni, którzy są fachowcami.
Tak, tak, oczywiście.
I chcemy też w naszych rozmowach na to zwrócić uwagę, żeby nie przekreślać z góry żadnego muzycznego stylu. Może oprócz jednego, kiedyś o nim wspomnimy, ale albo i nie, żeby nie robić mu reklamy.
<laughs> Albo i nie.
Ale tak naprawdę każdy styl muzyczny jest warty zauważenia, szukania ludzi, którzy mu się poświęcają i którzy robią rzeczy niezwykłe właśnie w tym stylu. Mówiąc już o popie, to uważam, że w każdym domu w dyskografii powinien znaleźć się na przykład przynajmniej jeden long play Mike'a Jacksona
O, Michael Jackson, tak, tak, zdecydowanie.
na przykład, ale też Whitney Houston, czy innych, którzy nie są pospolici, ale absolutnie niezwykli w swoim dorobku.
Mm. Tak. Mhm.
I można nie lubić ich, można nie być zachwycony z ich postępowania, ale trzeba oddać hołd ich twórczości, bo zrobili coś, docenić, w jaki sposób działali.
Tak. Docenić jak najbardziej. No i jeżeli chodzi o docenienie, to fajnie uważam, należałoby, znaczy fajnie można było się zachować, gdyby docenić ludzi, którzy zaczęli tworzyć muzykę dla mas, bym tak powiedział.
Tak.
Nie chcę tego używać w pejoratywnym znaczeniu tego słowa, ale zaczęli tworzyć muzykę dla ludzi, byli z ludzi wybrani, to nie były jakieś elity i mówiąc o takich artystach, ciężko nie mówić o soulu.
Tak, tak. Mówi się, soul to jest muzyka duszy. Jak to soul, dusza.
Tak, tak. To może nie jest jakiś szczególnie wartościowy album pod względem wartości kolekcjonerskiej, ponieważ jest to nowe wydanie. Są to 3 albumy 6 artystów.
Okej.
Na każdej stronie jest jeden z artystów i prawdopodobnie z tych, których tutaj widzę, to prawdopodobnie każdy z nas kojarzy Jamesa Browna.
Tak.
Natomiast reszta artystów myślę, że może być nie do końca rozpoznawalna.
Rozpoznawalny.
Natomiast jeżeli przesłuchamy te utwory, okaże się, że remiksów wiele z tych utworów słyszeliśmy już niejednokrotnie. Jest to no, takie przekrojowe wydanie. Kilka słów o każdym z artystów. Soul czy R&B to są takie, no, według mnie bardzo podobne style muzyczne, może nawet uważane w niektórych kręgach za jedno. Natomiast to jest muzyka, która pięknie brzmi na czarnych krążkach. Ona ma jakiś taki klimat, jakąś taką ciekawą wymowę, że rzeczywiście jak troszeczkę tam trzasku słychać między tymi utworami albo nawet w trakcie utworów, to nadaje im tylko charakteru.
Tak, a co ciekawe, jak popatrzyłem na tą płytę, to wszyscy wykonawcy prezentowani tutaj akurat na tej płycie soul, to są Afroamerykanie.
Tak. I to jest coś według mnie niezwykłego.
Ludzie czarnoskórzy bądź nazywani Afroamerykanie, jakby oni mają niezwykły taką, ja mam wrażenie, wręcz szósty zmysł, jeżeli chodzi o muzykę. Oni są, tak jak wspominaliśmy właśnie, Michael Jackson, Whitney Houston, tak?
Tak, tak.
Dużo ciężej, może dużo ciężej, nawet w tamtych, szczególnie w tamtych czasach było znaleźć człowieka białoskórego, który rzeczywiście robił coś wybitnego.
Szczególnie w niektórych rodzajach muzyki.
Tak.
Musielibyśmy nazwać to w ten sposób. Na przykład te rodzaje to jest blues, to jest właśnie soul, to jest też jazz.
Tak. Mhm.
To jakby muzyka, oczywiście to się wszystko wymieszało dzisiaj i oczywiście białoskórzy również grają te utwory.
Mhm.
Ale pamiętam jak taką anegdotę na temat Erika Claptona, którzy mówili, to niemożliwe, żeby on był biały, dlatego że on tak doskonale gra bluesa, bo blues był domeną Afroamerykanów i różne inne.
Mhm. Tak. Tak. Tak.
Oni mają właśnie to coś, co mówisz, ale oprócz takiej umiejętności tworzenia tych stylów muzycznych, to według mnie mają niezwykłe umiejętności w kwestii poruszania się.
Mhm. Oj, tak.
Różnica jest nieprawdopodobna. Wydaje mi się, że oni w ogóle nie potrzebują uczyć się tańczyć w różne rodzaje. Ja bywałem na różnych spotkaniach, 7 razy byłem w Afryce. Bywałem tam na różnych spotkaniach, gdzie widziałem, jak czarnoskórzy poruszają się w rytm muzyki. Nawet nie próbowałem im dorównać, bo to by było no, profanacja tańca.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Dlatego, że robili to w tak doskonały sposób, lekki, swobodny.
Mhm.
I to jest ich domena.
Tak. Co jest ciekawe, to były dla tej społeczności bardzo ciężkie czasy w Stanach Zjednoczonych. Mówi się, że szczególnie ciężkie w Stanach Zjednoczonych. Myślę, że dużo cięższe były w Afryce, do dzisiaj są. Natomiast w Stanach Zjednoczonych to było ciekawe, że mieli bardzo niesprzyjające otoczenie, a tworzyli niezwykłe rzeczy. I rzeczy, na których dzisiaj budujemy tak naprawdę, jeżeli chodzi o sztukę.
Czasami to jest pomoc. To znaczy niesprzyjające zewnętrzne warunki sprawiają, że jesteś płonny artystycznie.
Mhm. Mhm.
To znaczy wyrażasz to, co przeżywasz w piękny sposób, który może oddziaływać na innych. I to jest właśnie taka muzyka.
Mm. Tak. Także tytułem końca zachęcam właśnie grzebania troszeczkę w klasyce takiej muzyki, powiedzmy popularnej, ale popularnej w tym sensie, że dostępnej dla ludzi.
To jest, mówię, to nie chodzi mi konkretnie o tego artystę czy tego Tak.
Tego artystę, ale ten styl.
Zachęcam do posłuchania, bo szczególnie właśnie tematy bluesowe, tematy soulowe, R&B niezwykle brzmią na czarnych krążkach.
Discovered Soul, odkryty czy znaleziony soul. Dobrze,
Zachęcamy do odkrywania.
teraz całkowicie wydaje mi się nieoczywisty krążek. Laboratorium i Diver, ich płyta, to czwarta z kolei ich płyta. W ogóle ciekawy bardzo zespół jazzowy.
Mhm.
Polski jazzowy zespół pochodzący z Nowej Huty. W 70 roku zaczęli swoją działalność. To jest w ogóle ciekawe, bo sami o sobie napisali w ten sposób, że zorganizowali festiwal, żeby go wygrać. Więc <laughs> zorganizowali festiwal, wygrali go. Dość popularny w latach 70. Po jakimś czasie rozpadli się, żeby w 80. latach na nowo się reaktywować i znowu wydać sporo płyt. Bardzo, bardzo ciekawy zespół jazzowy, tak jak mówię. Jazz to także muzyka Afroamerykanów.
Mm.
I <clears throat> tak sobie przypominam taki fragment z filmu Był Jazz, polski film, bo to polski zespół jazzowy Laboratorium, bardzo przyjemna muzyka. I tak jak mówię, był taki film, który się tak nazywał, o jazzie w latach, w których muzyka rozrywkowa nie była popularna, albo która była wręcz w niektórych, czy w większości zakazywana. Szczególnie właśnie muzyka jazzowa czy muzyka soulowa. <clears throat> Nazywano to muzyka znienawidzonego imperializmu, czyli zgniłego Zachodu. Niektórzy, którzy grali właśnie w tych czasach muzykę, to są lata 50., to o czym mówię, grali jazz, czy grali soul, czy grali taką muzykę, to byli uznawani za zdrajców narodu, bo przecież tutaj był socjalizm i my mieliśmy mieć swoją muzykę, swoje hymny na cześć przywódców, a tu ktoś grał muzykę. I pamiętam taką scenkę z filmu Był Jazz, gdzie jeden z muzyków staje przed aparatem partyjnym i ma się wytłumaczyć, dlaczego po godzinach, czy poza czasem, kiedy uczy się na uczelni, gra z kolegami po klubach muzykę zgniłego imperializmu. Na co on odpowiedział: nie, nieprawda, ja nie gram muzyki zgniłego imperializmu, ja gram muzykę uciśnionego murzyńskiego ludu. Więc tak wybrnął z tego, na moment oczywiście, bo w konsekwencji i tak tam wszystko stracił. Ale to jest jazzowa płyta Laboratorium. Oni nagrali sporo płyt, dokładnie nie pamiętam ile, ale sporo ich nagrali. Swego czasu dość popularny zespół.
I wydaje mi się, gdzieś ta płyta trafiła do naszego domu, została sprezentowana, ale odkąd jest u nas, to regularnie jest słuchana. Bardzo, bardzo ciekawa i <clears throat> bardzo przyjemna.
Ja w ogóle o tym zespole nie słyszałem, ale ta płyta, jak się pojawiła u nas w domu, to powiem szczerze, słucham z przyjemnością całą, od początku do końca i to wielokrotnie.
Dokładnie.
Naprawdę niezwykła.
Mówiliśmy, że prezentujemy po jednej płycie. Ja chciałem zaprezentować dwie w tym odcinku, dlatego że podobnie jak płyta Laboratorium, to chciałbym też przedstawić taki duet fortepianowy Marek i Wacek. Marek Tomaszewicz i Wacek Kisielewski. To duet fortepianowy. Bardzo ciekawe dwie postacie. Już w 1967 oni zdobyli na festiwalu we Francji Grand Prix Złotego Gronostaja, więc naprawdę też to, co zaczęli robić, to było coś takiego niepospolitego. Nagle dwa fortepiany i grają muzykę klasyczną różnych wykonawców, czy różnych autorów. Między innymi tutaj jest i Beethoven, i Schumann, i Chopin, i Bach, więc różne utwory klasycznej muzyki grają na fortepianach. Swego czasu dość popularny duet w Polsce, puszczany i w radiu, myślę, że troszeczkę zapomniany, ale chciałbym zachęcić do powrotu. Tak samo jak Laboratorium, to już jest przeszłość, ale to jest piękne, piękne polskie akcenty, jeżeli chodzi o muzykę rozrywkową. Tak samo według mnie Marek i Wacek. Niestety Wacław Kisielewski, chyba 82 rok, zmarł w szpitalu po wypadku samochodowym. Marek Tomaszewski jeszcze próbował z kimś na nowo utworzyć duet fortepianowy i grać, ale nic z tego nie wynikło. Po prostu wydaje się, że to byli dwóch dla siebie stworzonych muzyków, którzy grali piękną, piękną muzykę. Tutaj grają utwory romantyczne. Marek i Wacek, też z przyjemnością się tego słucha.
Ja pamiętam tą płytę, mieliśmy dwie płyty za czasów, kiedy jeszcze byłem dzieckiem. Dwie płyty mieliśmy Marka i Wacka i pamiętam, że ja po nie sięgałem. Nawet nie pamiętam kompozycji zupełnie, bo oni takie wariacje troszeczkę tworzyli.
Tak, tak.
Natomiast rzeczywiście to jest ciekawe, bo z tego, co się orientuję, oni normalnie z tego żyli, tak? No, w tamtych czasach to ciężko było chyba z muzyki żyć, tak?
Tak.
A oni jednak...
Tak, to prawda. Oni jakąś popularność zdobyli i się utrzymywali cały czas I koncertowali, utrzymywali się na jakimś poziomie, więc rzeczywiście z tego funkcjonowali. No tak jak mówię, w 80. latach przestali koncertować ze względu na śmierć jednego z nich. Ale no zachęcamy do Laboratorium. To też może nie aż tak bardzo popularny zespół, Marek i Wacek bardziej popularny, ale dobra polska rozrywkowa muzyka lat 70., 80. No i soul.
Odkrywajmy.